Przeszukałem całą wyspę. Brak przedmiotów potrzebnych do wytworzenia chociażby siekiery. Pora ruszyć w podróż na inne wyspy. Cześć, witajcie, Asasyn08 z tej strony, witam was w kolejnym odcinku z gry Stranded Deep. Nie wiem, co powiedzieć, bo po prostu jestem w szoku, ile łapek zebraliście pod poprzednim odcinkiem. I to dało wam przepustkę do dwóch odcinków w dniu dzisiejszym. A czy te dwa odcinki będą, to wszystko zależy od was. Jeżeli ten odcinek będzie miał 50 łapek przez 12 godzin około, to wtedy dostaniecie kolejny odcinek. No jak widzicie, jestem już teraz w swoim domku, bo na dworzu pada. Nie jest zbyt ciekawa pogoda, jak widzieliście po wstępniaku. No chciałem się wybrać na inne wyspy. Tutaj już przygotuję ponton, żeby wyruszyć. I słuchajcie, ja wezmę sobie te rzeczy, które tutaj są. I najzwyczajniej w świecie schowam je do domu, żeby nie zaśmiecały. Trochę za mały jest ten dom jednak. No cóż, może coś wymyślę. Ok, zostawiamy tutaj dwa fuel tanki. Ok. Jedno wiosło. To wiosło tak trochę krzywo. Ok. Coś tu jeszcze wziąłem? Chyba nic. Sprawdźmy jeszcze, co tam jest. Chyba jest jeszcze gwizdek i... Tak, i jest jeszcze zaostrzony kamień. Dobra. Chowamy wszystko. Gdzie to jest? Tutaj. Wow, wow, łóżeczko tutaj zostaje. Okej. I ten gwizdek, który po prostu nie wiem, do czego on mi w ogóle potrzebny jest. Zostawię go tutaj. Okej, jak tam stan? Jestem bardzo głodny. W takim razie zjedzmy sobie jeszcze kokosa. Tam widzę kolejne kokosy. No cóż, wybierzmy się tam, tylko ja boję się, że spadnę za chwilę. Na spadnięcie z takiej wysokości chyba grozi śmiercią. O, jednak się udało bez żadnych komplikacji. Dobra, bierzemy te dwa kokosy. Jak tam w ogóle stan? Kiepsko. I w ogóle kilka osób dało mi dość ciekawe tipy. Naprawdę bardzo wam dziękuję. I dziś postaram się w odcinku je wykorzystać. Jak to będzie, to zobaczymy. Okej, jeden kokos gotowy. Teraz drugi. No i dobra, napijmy się teraz z nich. Nie wiem, co mnie prześladuje na tej wyspie, że non stop pada deszcz.
Dobra, 4 połówki. Zjedzmy. Może na razie 2. Okej, nie jest źle. W takim razie cóż, wyruszamy w taką pogodę? Oczywiście, że nie, ponieważ możemy się zgubić po prostu. Jak widzicie, a raczej nie widzicie, na horyzoncie brak jakiejkolwiek wyspy, także jednak nie będę ryzykować. A jak to jest z drzewami u mnie? No kiepsko. W ogóle czekajcie, bo chciałbym sprawdzić, czy te krzaczory to da się na przykład stąd wyczyścić. Ale widzę, że chyba niestety nie. W takim razie chyba będę zmuszony po prostu przebudować dom. O. Proszę bardzo, od razu zmieniła się pogoda. Bardzo fajnie. Ile w ogóle już dni tutaj jesteśmy? 3. Okej, w takim razie ta wyspa będzie naszym celem. Zapiszmy sobie. I jak widzicie, ta wyspa po lewo niby jest bliżej, ale zobaczcie teraz. Teraz ta wyspa po prawo jest bliżej. Super perspektywa, naprawdę to trzeba przyznać twórcom. Dobra, bierzemy ponton. Jak tam w ogóle tutaj, Boże, tutaj ekwipunek. Wiecie co, wywalę sobie parę rzeczy, żeby w razie czego wziąć coś z innej wyspy. Wywalę sobie siekierę, bo tam nie będzie mi chyba raczej potrzebna. Wywalę sobie butelkę wody, bo jest pusta, ale co do butelki wody, to daliście mi fajnego tipa, także mam nadzieję, że wykorzystam. To, dobra. Starczy. Wybierzmy się w podróż. Jest rekin. Dobra, moi drodzy, po małych komplikacjach wracam i wypełniamy nasz cel, czyli lecimy na wyspę. I widzę tego rekina. Nie będę ryzykować. Po prostu płynę. Ale on tutaj płynie. Nie, zawrócił się. I tutaj, jak widzicie, jest wrak. Fajnie. Sprawdzimy go sobie w drodze powrotnej. Nie chcę po prostu zaśmiecać sobie ekwipunku. Tam są kolejne bąbelki, także naprawdę będzie co zwiedzać.
O nie! O nie! Płynę dalej, nie patrzę na niego, płynę dalej. O nie! Idź stąd. Nie próbuj takich nawet sztuczek więcej. Co jest? Słuchajcie, nie wiem, czy wam powiedziałem... Moment, zjem sobie. Nie wiem, czy wam powiedziałem, ale w tej nowej aktualizacji dodane zostały takie forty, które można sobie zwiedzać. I zwiedzimy je sobie w kolejnym odcinku, jeśli się postaracie, to jeszcze dzisiaj. Rekinku, idź sobie. Daj mi prowadzić odcinek. Daj mi płynąć. On cały czas mi tutaj towarzyszy. Jeśli zbliżysz się do mnie na 10 metrów, to dostaniesz z dzidy. Więc lepiej sobie odpłyń, bo będzie bolało. No rekinku, idź już sobie, proszę cię. Mogę płynąć dalej? Dobra, płynę. Oby mi się tylko nic nie stało. O, odpłynął sobie. Co nie? Już myślałem, że sobie odpłynąłeś. Że wziąłeś sobie do serca moją dzidę. Ale nie, bo po co? Cholera, idź sobie! O nie! O nie, o nie, o nie, strącił mnie do wody. Szybko, szybko, wchodź z powrotem. Wchodź, no wchodź na to. Czemu nie chcesz wejść? O, dobrze, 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 dobrze. Okej. Dobra, rekin płynie. Jednak nie chce, dobra. Szybko, płyniemy na tą wyspę. Jest. Wyspa się już wczytała. Szybko, tylko tam dopłynąć. Jesteśmy już tak blisko. Rekina nie ma. Tak wyglądają te forty. Wybierzemy się tam oczywiście. Ale najpierw wyspa. Tutaj kolejny wrak. Naprawdę jest dużo zwiedzania. Słuchajcie, niestety, jestem głodny i muszę zapolować, chociaż stąd chyba nic nie ściągnę. Także dopłyńmy już teraz do wyspy i ją zwiedźmy.
No nie, kolejny mały rekin. Ten na szczęście nie atakuje. Szybciej, szybciej, szybciej. Już jesteśmy na miejscu. Co to? Co? Co? Czy ja przed chwilą umarłem? O nie. Jednak nasze zdrowie nie pozwoliło na nic więcej. Nasz bohater zmarł. Przeżył jedynie 3 dni na wyspie. Uczcijmy chwilą ciszy jego pamięć. Dobra, starczy. Słuchajcie, podjąłem chyba ze 3 próby dopłynięcia na wyspę. Raz również tylko po prostu chodziłem po wyspie i niestety mój bohater i tak zmarł. Także to było do przewidzenia niestety. I cóż, trzeba zacząć nową grę. Bardzo mnie to boli, ponieważ naprawdę na tej wyspie troszeczkę zrobiliśmy, napracowaliśmy się, no ale cóż, teraz albo wam przytnę, albo po prostu przyspieszę całe prace na wyspie, czyli ścinanie drzew, budowa domu i tak dalej. Także cóż, zaczynamy życie na nowej wyspie. Wow! Zaraz koło mnie był taki wrak i go nie widziałem? To nieźle. Trzeba go od razu zwiedzić. Może będzie tutaj coś ciekawego. Taką mam bynajmniej nadzieję. Tutaj się nie dostanę. Dobra, to trzeba po drugiej stronie gdzieś tutaj znaleźć jest wejście. Okej, i co my tutaj mamy? Szafeczka zawierająca latarkę, duct tape'a, nożyk. No i cóż, tutaj jeszcze powinna być skrzynka. Jest hard case. Butla z tlenem, bardzo fajnie. Na pewno się przyda. No ale cóż, wydaje mi się, że to nie jest wszystko. Okej, wypłyńmy sobie. I sprawdźmy tutaj. No czemu mnie coś blokuje? Okej. No i co mamy tutaj? Mamy szafeczkę. Jest, mamy... Co to jest? Ten, młotek. Kolejny nożyk, no nie wierzę. Dlaczego nie ma tutaj siekiery czy coś? Okej. Tutaj mamy fuel tanka. Przyda się na pewno. Gdzieś tutaj była konsola, nie wiem. Gdzieś mi tutaj miga... Aha, cały czas od tego. No dobra. Więcej chyba nic tutaj nie znajdziemy.
Chyba że coś może tutaj. O, proszę bardzo. Kolejna butla z tlenem. A może na górze coś jeszcze? O, słuchajcie, nawet bym się nie zdziwił. Rekin. Nie, ja już rekinów to ja mam dosyć. No niestety, tam się już nie dostaniemy, ale nic nie ma. W takim razie wskakujemy do wody. Gdzieś tutaj ten rekin pewnie jest. I pewnie zaraz będzie chciał mnie atakować czy coś. Ja mu dam. Ja mu dam. Dobra. Wchodzimy tutaj na wyspę. Zabieramy nasz ponton. I zaczynamy nowe życie na nowej wyspie. Dobra, zostawmy go może gdzieś tutaj. I to, co nie jest nam jak na razie potrzebne, to sobie wyrzućmy, wiadomo w jakim celu. No i dobra, zbieramy wszystkie elementy.
No cóż, moi drodzy, nie wiem, ile u was to trwało, ale u mnie trwało to naprawdę bardzo, bardzo długo. I po prostu już mam na razie dość, także jeżeli chodzi o ten odcinek, to wszystko. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i pamiętajcie, 50 łapek to kolejny odcinek, który oczywiście jeszcze dziś. No i w tym odcinku naprawdę będzie się działo, ponieważ jeśli chodzi o życie, to jesteśmy w pełni zdrowia, także skończę po prostu sobie dom. No i wybierzemy się na inne wyspy i tym razem nic mnie już chyba nie zaatakuje i nie umrę po drodze. Także jeśli chodzi o ten odcinek, to jeszcze raz wszystko, dzięki za obejrzenie i cóż, to tyle, jeśli chodzi o teraz. Cześć!